Ten kanał jest dla mnie takim pamiętnikiem. Nie ukrywam, że sprawia mi olbrzymią przyjemność prowadzenie jego. Uczę się montażu na nim. Troszeczkę wyżywam się artystycznie. Sprawdzam różne kadry, w jaki sposób prowadzić kamerę. Udaje mi się to mniej lub bardziej, ale bardzo mi się to podoba, sprawia mi to bardzo dużo satysfakcji. Ale jestem ciekawa waszego zdania. Chodzi mi o tematy, o w ogóle całokształt prowadzenia tego kanału. Czego wam brakuje? Co byście zmienili? Co byście dodali? Co uważacie, że jest yy, słabe, a mogłoby być lepsze? Czego wam brakuje? Super, będę mega wdzięczna za wszelkie sugestie i podpowiedzi. Jestem teraz w Czarnogórze, na samym końcu Czarnogóry, tuż przy granicy z Albanią, pod miejscowością Ulnici. Śpię na dziko w okolicach plaży. Tutaj jest bardzo, bardzo, bardzo dużo miejsc, w których można spokojnie spać na dziko. Są prysznice, na plaży jest woda przy tawernach. Przy zamkniętych tawernach również niektóre tam zamknięte tawerny, restauracje zostawiają otwarte jeszcze krany. Podobno zamykają w połowie października. Zresztą bardzo dużo ludzi tutaj śpi na dziko przy, przy samej plaży. Jest super, jest naprawdę bardzo dobrze. Śmieci trochę jest, ale jest mniej ich niż było gdzieś dwa lata temu. Jak byłam, zresztą od ludzi też słyszałam, że śmieci jest coraz mniej, dzikich psów też jest coraz mniej. Także siedzę sobie tutaj i odpoczywam. Chodzę sobie na plażę, codziennie trzy razy dziennie się kąpię, pracuję. I jest mi tutaj naprawdę bardzo dobrze. Ale żeby nie było, że jest nudno, to raz na jakiś czas robię sobie wycieczki dookoła. Później wracam na ten sam nocleg, bo czuję się po prostu na nim bezpiecznie i spokojnie. Natomiast w ciągu dnia jeżdżę sobie po okolicach, a jest tutaj co oglądać. Dzisiaj Was zapraszam na wycieczkę. Zaraz zobaczycie gdzie. Ruszam właśnie z podmarketu, supermarketu Franca. Zrobiłam zakupy, udało mi się kupić tutaj jedzenie dla psa. Okazało się to być e, dosyć dużym problemem, bo jedzenie wprawdzie w niektórych marketach jest, ale Mm, takie na jeden posiłek dla Iski. Także udało mi się kupić jedzenie, które ma trzy kilogramy. Jest piekielnie drogie, bo kosztowało gdzieś osiem czy dziewięć euro za to opakowanie. No ale duże opakowanie piętnastokilogramowe mi się skończyło, więc już muszę posiłkować się jedzeniem kupowanym w markecie niestety. Tak więc e, znajduję się w tym miejscu, o tutaj jest, tu jest Czarnogóra, <laughs> a ja znajduję się tutaj w tym miejscu, na samym końcu tej Czarnogóry przy granicy z Albanią. I teraz e, przede wszystkim chciałam zobaczyć te okolice parku e, przyrodniczego e, z podmokłymi terenami. Myślę, że tutaj będzie dosyć dużo komarów, ale chciałam zobaczyć przyrodniczo, w jak, w jaki sposób to wygląda. Myślę, że może być bardzo ładnie. A druga wycieczka, którą chciałam zrobić i myślę, że Wam pokażę na filmie, to jest wyspa Ada Bojana. To jest wyspa, na której jest kiedyś był, za czasów komuny, tutaj był taki ośrodek, który został teraz najprawdopodobniej wyremontowany i dalej działa. Jest to ośrodek, podobno to było całe miasteczko, nie wiem. Zobaczę, jak to wygląda. Całe miasteczko na turystów. Także chciałam zobaczyć, jak to tutaj wygląda i się przejechać. Zresztą tutaj jest napisane, jak się wchodzi, tutaj jest napisane, że jest to plaża dla naturystów. No i zobaczyć, może uda mi się dostać w te tereny bardziej dzikie samochodem. Chciałabym, bo, bo bardzo jestem ciekawa, jak to, jak to wygląda. Tak więc ruszamy na przejażdżkę. Jedziemy.
Także jak widzicie, szczególnie ładnie to tutaj nie jest. Dosyć dużo budów, architektura obiektów obecnie budowanych, no nieszczególna. Tych już wybudowanych jeszcze słabsza. No i masa reklam, teren dosyć mocno nieuporządkowany. Chociaż tyle, że wysokości kubatury się trzymają, także jakieś tam zagospodarowanie przestrzenne mają. No natomiast jest to takie dosyć mocno chaotyczne. Jak patrzyłam na obecnie budowane zespoły budynków wielorodzinnych, osiedla, no to też taka betonoza. Myślę, że gorsza niż w Polsce. Także dużo baraków, dużo hangarów, takich budynków tymczasowych. Nic szczególnego, nic szczególnego, tym bardziej teraz to widać, gdy jest po sezonie, bo jest teraz koniec września. W związku z tym nie ma ludzi, nie ma tych wszystkich fajerwerków, hałasu, harmidru. Części, część usług jest po prostu, czy większa część usług jest już pozamykana. Pozostały śmieci, stare ogrodzenia widoczne. No i tak powiedzmy, natura jest tutaj przepiękna, natomiast to, co zostawiają po sobie ludzie, jest dosyć, dosyć słabe. My tymczasem dalej jedziemy w kierunku wyspy Ada Bojana. Powiem tak, byłam wcześniej, próbowałam dostać się na to y, jeziorko, tą część y, parku przyrodnego, przyrodniczego, natomiast nie udało mi się dostać. Było tam ogrodzone, teren był ogrodzony, I musiałam przechodzić przez jakieś chaszcze, w związku z tym w ogóle nie dostałam się do tamtego regionu. Musiałam, w ogóle miałam problem, żeby wycofać się, bo droga zrobiła się ścieżką, ścieżka zrobiła się mniejszą ścieżką, później było wszystko zarośnięte. Także, także nie wiem, na mapie było napisane, czy mapa wskazywała na to, że jest jakaś droga, ale możliwe, że jest po prostu nieaktualna w tym zakresie. Droga prowadząca do wyspy Ada Bojana wygląda w ten sposób. Jak już skończyła się miejscowość i te wszystkie hangary, puste apartamenty po sezonie, no to, to mamy coś takiego. Po prawej stronie jest, są plaże, to znaczy gdzieś kilometr dalej są, jest, jest długa plaża, która w sezonie jest na pewno, na pewno bardzo tłumna, tłoczna i, i generalnie jest tam strasznie dużo ludzi, bo jest to teren taki bardzo podobno słynny z kitesurfingu. Jest tam bardzo dużo tawern i miejsc, w których można uczyć się, uczyć się kitesurfingu oraz wypożyczać sprzęt kitesurfingowy. Także no myślę, że w czasie wakacji, w czasie sezonu jest tutaj no wesoło. Natomiast jeżeli chcecie zrobić mi dzień, to wiecie co? Rozpowszechniajcie mój kanał. Wysyłajcie po grupach, po znajomych z prośbą o subskrypcję, udostępnienia dalsze i polubienia, komentarze. Mega super z góry. Dzięki.